Dorota Pintal, dyrektor Zespołu Szkół numer jeden z oddziałami integracyjnymi w Zamościu. W dniu dzisiejszym, to jest dziewiątego grudnia, odbywa się w szkole doroczne święto patrona szkoły. Nasz zespół szkół to dwie szkoły, Szkoła Podstawowa numer dziesięć imienia Waleriana Łukasińskiego i Gimnazjum numer siedem imienia Polskich Noblistów. Data jest nieprzypadkowa, w dniu dzisiejszym wręczane są w Sztokholmie Nagrody Nobla, stąd też dzisiaj obchodzimy święto patrona. Łączymy nasze święta, święta obu szkół pod jednym wspólnym hasłem. Każde pokolenie ma swój czas. Swój czas mieli Walerian Łukasiński, swój czas mieli polscy nobliści, ale też swój czas mają młodzi ludzie, uczniowie naszej szkoły. Swój czas na to, żeby poznawać historię, żeby się uczyć, żeby dorastać, dojrzewać w poszanowaniu wartości, jakie, jakimi w szkole są obdarowywani. Dzisiejsze święto to jest taki jeden duży projekt edukacyjno-wychowawczy. Dzieci w szkole podstawowej, ale też młodzież w gimnazjum odbyli rano zajęcia wychowawcze poświęcone patronom szkół. Następnie odbywają się konkursy, projekty edukacyjne. Za chwilę będzie trzecioklasiści, trzecioklasiści, gimnazjaliści będą mieli spotkanie ze świadkiem historii, panem Adamem Kułajem, internowanym w czasie stanu wojennego działaczem Solidarności, zasłużonym dla Zamościa nauczycielem. To też będzie okazja do tego, żeby o tych czasach Solidarności i o stanie wojennym porozmawiać. Oprócz tego w szkole odbywa się, w gimnazjum odbywa się konkurs poświęcony polskim noblistom, taki konkurs wiedzy o polskich noblistach, zaś w szkole podstawowej to czas na to, aby dzieci dzisiaj również zaprezentowały swoje hobby, swoje zainteresowania. Najmłodsze klasy zaprezentowały swoje umiejętności artystyczne, to czego się nauczyli do tej pory w trakcie tych trzech miesięcy nauki tego roku szkolnego. Natomiast o godzinie dwunastej odbędzie się takie podsumowanie, będzie to koncert w wykonaniu dzieci i młodzieży z naszej szkoły, z naszego zespołu, właśnie zatytułowany Każde pokolenie ma swój czas. W naszym programie wychowawczym jakby te wartości, które nasi patroni propagowali, a więc te wartości związane z patriotyzmem, z, no dzisiaj nie walczymy o niepodległość, niemniej jednak możemy inaczej ten patriotyzm, ten patriotyzm okazywać, chociażby właśnie ucząc się historii, tak jak mówiłam, czy po prostu ucząc się po to, żeby w przyszłości tej ojczyźnie służyć swoją pracą, swoją wiedzą i swoimi umiejętnościami.
Natomiast jakby te wartości związane z edukacją, z uczeniem się, ale też wartości związane z tolerancją, z poszanowaniem drugiego człowieka, jakie to wartości nieśli nasi patroni, są na co dzień taką myślą przewodnią w naszym programie wychowawczym, a więc nawiązujemy stale, stale do nich.